Dzień dobry. Analiza indeksu DAX. DAX nadbił wspomniane opory. Drugi opór na poziomie dwadzieścia cztery tysiące sześćset punktów. Lekko nadbił, po czym zaczął spadać. I teraz strefami wsparcia dla tego indeksu jest poziom dwadzieścia cztery tysiące. Przebicie tego poziomu skutkuje spadkiem w okolice dwudziestu trzech tysięcy pięciuset punktów. Wyłamanie tego poziomu to jest spadek do poziomu dwadzieścia trzy tysiące pięćdziesiąt punktów i poziom ten będzie poziomem decydującym co do dalszych losów indeksu DAX. Wybicie dołem tego poziomu skutkuje załamaniem tego indeksu. I należy tutaj pamiętać, że na indeksie, na tym indeksie, na wykresie dziennym mamy do zamknięcia luki na poziomie dwadzieścia dwa tysiące sześćset punktów, dwadzieścia jeden tysięcy czterysta trzydzieści punktów i okolice dwudziestu tysięcy. Także sytuacja bardzo ciekawa. Zobaczymy, jak dalej będzie sytuacja na tym wykresie wyglądała. Pozdrawiam, cześć.